Pani Ziemi Warmińskiej Gietrzwałd. Gietrzwałd leży w połowie drogi między Ostródą i Olsztynem, na skraju południowej Warmii, otoczony niewielkimi wzgórkami nad rzeką Giłwą, prawym dopływem Pasłęki. Wśród falistych pagórków, zielonych lasów i urodzajnych dolin. Gietrzwałd stał się sławny dzięki objawieniom Matki Bożej, które miały miejsce od 27 czerwca do 16 września 1877 roku. 13 sierpnia 1945 roku opiekę nad sanktuarium gietrzwałdzkim powierzono zakonowi kanoników regularnych laterańskich. Matka Boża objawiła się pierwszy raz 13-letniej Justynie Szafryńskiej. 27 czerwca pomyślnie zdała ona egzamin u proboszcza księdza Weischla i wieczorem miała wracać do domu. Ale na głos dzwonu zwrócona ku kościołowi odmówiła Anioł Pański i wtedy na klonie koło plebanii zobaczyła niezwykłą jasność, a w niej biało ubraną postać z długimi włosami opadającymi na ramiona, siedzącą na złocistym tronie udekorowanym perłami. Po chwili zauważyła jasny blask zstępujący z nieba i anioła ze złotymi skrzydłami w białej szacie, złotem przetykanej z białym wieńcem na głowie, który złożył niski ukłon postaci siedzącej na tronie. Gdy Justyna odmówiła pozdrowienie anielskie, postać podniosła się z tronu i wraz z aniołem uniosła się do nieba. Tak rozpoczęły się głośne objawienia Matki Bożej w Gietrzwałdzie. Justyna opowiedziała wszystko proboszczowi, który polecił jej następnego dnia przyjść na to samo miejsce. Spełniła polecenie, opowiadając przedtem koleżankom o widzeniu i na wspomnianym miejscu razem odmawiały różaniec. Nagle, gdy zadzwoniono na Anioł Pański, drzewo klonu zostało oświetlone. Wokół niego utworzył się złoty krąg, a na jego tle ukazał się tron ze złota wyłożonymi perłami, do którego dwaj aniołowie przyprowadzili Najświętszą Dziewicę.
Gdy usiadła, inni dwaj aniołowie przynieśli dziecię Jezus w niebiańskim blasku, trzymające w lewym ręku kulę ziemską, i posadzili je na lewym kolanie Matki Bożej. Jeszcze inni dwaj aniołowie unosili błyszczącą koronę nad głową Madonny. Inny znów anioł przyniósł złote berło i trzymał je w prawej ręce nad koroną. Nad wszystkimi pojawił się jeszcze jeden anioł, który wskazywał na wielki krzyż w pozycji poziomej, bez wizerunku Chrystusa ukrzyżowanego. To objawienie trwało pół godziny. 30 czerwca Matka Boża objawiła się sama, siedząca na tronie, i odtąd w tej postaci codziennie ukazywała się wieczorem podczas odmawiania różańca. Tego dnia po raz pierwszy miała wizję Barbara Samulowska. Na zapytanie dziewczynek, kto ty jesteś, odpowiedziała: jestem Najświętsza Panna Maryja, niepokalanie poczęta. Na pytanie, czego żądasz, Matko Boża, padła odpowiedź: życzę sobie, abyście codziennie odmawiali różaniec. Dzieci zadawały wiele innych pytań, między innymi czy Kościół w Królestwie Polskim będzie oswobodzony, czy osierocone parafie na południowej Warmii wkrótce otrzymają kapłanów. W odpowiedzi usłyszały tak: jeśli ludzie gorliwie będą się modlić, wówczas Kościół nie będzie prześladowany, a osierocone parafie otrzymają kapłanów. Faktycznie one się wypełniły. Stąd Polacy ze wszystkich dzielnic tak gromadnie nawiedzali Gietrzwałd. Pierwsze przejawy kultu Najświętszej Maryi Panny w Gietrzwałdzie pojawiają się w drugiej połowie XIV wieku. Związany najpierw był z Pietą, a od XVI wieku z obrazem Matki Bożej z Dzieciątkiem umieszczonym w miejscowym kościele. Obraz przedstawia Maryję okrytą ciemnoniebieskim płaszczem, trzymającą na lewym ramieniu dziecię ubrane w długą, czerwoną sukienkę. W 1717 roku obraz został ozdobiony srebrnymi koronami i kult obrazu potwierdzają liczne wota. Wpływ objawień na Warmię był ogromny. Nastąpiło przede wszystkim odrodzenie życia obyczajowego i podniesienie świadomości religijnej wiernych. Dowodzi tego wspólne odmawianie Różańca Świętego po wszystkich domach, wstąpienie do klasztoru bardzo wielu osób, regularne uczęszczanie do kościoła.
Na południowej Warmii różaniec był odmawiany prawie we wszystkich domach, podobnie też w wielu parafiach diecezji chełmińskiej, poznańskiej i wrocławskiej. W samej wsi nad rzeką Giłwą parafianie odmawiali w kościele 3 razy dziennie różaniec, rano, w południe i wieczorem. Poza tym miały miejsce liczne nawrócenia oraz częste przystępowanie do sakramentów świętych. Wielkie zmiany dokonały się w życiu społeczno-politycznym. Objawienia Matki Bożej uznano za przebudzenie świadomości narodowej miejscowych Warmiaków i odrodzenie się ich poczucia jedności z Polakami z innych dzielnic. Kult Matki Bożej promieniował coraz bardziej. Co roku do Gietrzwałdu 29 czerwca, 15 sierpnia, 8 września przybywały rzesze polskich pielgrzymów ze wszystkich zaborów. Jeszcze podczas trwania objawień 16 września 1877 roku w miejscu, gdzie dzieciom ukazała się Matka Boża, umieszczona została kapliczka z figurą Najświętszej Maryi Panny. Została ona wykonana w Monachium. Matka Boża objawiła się w Gietrzwałdzie ponad 160 razy. Prawie codziennie od 27 czerwca do 16 września, do tego od 24 lipca 3 razy dziennie. Najświętsza Panna często wzywała do modlitwy we wszystkich potrzebach. Mówiła do dzieci, jeśli ludzie będą się lepiej modlić, wszystko obróci się na dobro. Szczególnie zaś zachęcała do modlitwy różańcowej. Objawienia gietrzwałdzkie przez długi okres nie były zatwierdzane przez władzę kościelną i Gietrzwałd stał się sanktuarium o charakterze raczej lokalnym. 10 września 1967 roku na 90-lecie objawień prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński koronował obraz Matki Bożej. W 1977 Kościół zatwierdził treść objawień jako autentyczną. 11 września 1977 roku odbyły się poprzedzone czwartym ogólnopolskim kongresem mariologicznym uroczystości stulecia objawień Matki Bożej, którym przewodniczył ksiądz Karol kardynał Wojtyła, metropolita krakowski. W tym dniu ksiądz biskup Józef Drzazga, biskup warmiński, uroczyście zatwierdził kult objawień Matki Bożej w Gietrzwałdzie. Objawienia Matki Bożej w Gietrzwałdzie jako jedyne w Polsce zostały oficjalnie potwierdzone przez Watykan.
Do sanktuarium maryjnego w Gietrzwałdzie co roku przybywają liczne grupy pielgrzymów, w ostatnich latach łącznie około miliona rocznie. Od XV wieku sanktuarium maryjne znajdowało się w jednonawowym kościele gotyckim na podmurówce z kamienia pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, konsekrowany 31 marca 1500 roku. W okresie baroku świątynię wyposażono w nowe ołtarze. 11 czerwca 1790 roku biskup Ignacy Krasicki nadał świątyni dwa nowe tytuły: świętego Jana Ewangelisty i świętych apostołów Piotra i Pawła. W XIX wieku kościół został rozbudowany i powiększony. Dobudowano nową poprzeczną z emporami nawę oraz prezbiterium z kryptą, wzniesiono murowaną wieżę z cegły ze zwieńczeniem neogotyckim, nadając kościołowi kształt krzyża rzymskiego. 2 lutego 1970 roku papież Paweł VI nadał kościołowi w Gietrzwałdzie tytuł i godność bazyliki mniejszej. Jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc w Gietrzwałdzie oprócz świątyni jest cudowne źródełko oddalone od kościoła o kilkaset metrów. 8 września 1877 roku w obecności wizjonerek, kapłanów oraz kilkunastu osób świeckich Matka Boża miała je pobłogosławić, jak i wszystkie osoby obecne. Od wielu lat pielgrzymi czerpią z niego wodę i podobno wielu z nich pomogła w cierpieniu, a nawet uzdrowiła. Obecnie wodę źródlaną czerpie się z kamiennej obudowy znajdującej się w obniżeniu. Nad kranem umieszczono płaskorzeźbę przedstawiającą Mojżesza uderzającego laską w skałę, a także Izraelitów pijących wodę na pustyni. Nieco dalej jest metalowa altana z ustawioną na podwyższeniu figurą Niepokalanej Dziewicy. W 1977 roku z okazji stulecia objawień przy alejce grabowej prowadzącej do źródełka ustawiono 15 nowych kapliczek różańcowych. Alejka daje przyjemny cień w upalne dni. Można na niej spotkać pielgrzymów odmawiających różaniec lub odpoczywających na ustawionych wśród drzew ławkach.
Z okazji 130. rocznicy objawień w Gietrzwałdzie powstała monumentalna droga krzyżowa. Zaczyna się obok źródełka i prowadzi pod lasem na wzgórze nad sanktuarium. Rzeźby są autorstwa Jana Stępkowskiego ze Strzegowa. Jasne postacie ładnie komponują z ceglanymi kapliczkami. Przemierzając Kalwarię, naszym oczom ukazuje się coraz piękniejszy widok na Gietrzwałd i okolice. Najładniejszy jest natomiast przy stacji 14, skąd też najczęściej o zachodzie słońca robione są zdjęcia z panoramą Gietrzwałdu.